Siemanko, ja jestem Dexsi i witam was w drugim odcinku z serii o nazwie Among News, ponieważ właśnie tak chcieliście, aby ta seria się nazywała. No i na samym początku chciałem was bardzo serdecznie zaprosić na mojego nowego Discorda, na którym w najbliższym czasie będę nagrywał z wami odcinki z Among Usa oczywiście, także wpadajcie, linka macie w opisie, a ja już nie przedłużam, zostawcie suba oraz łapeczkę w górę i lecimy do filmu. Pierwszym naprawdę bardzo ciekawym newsem jest to, że znany programista niedawno stworzył modyfikację do Among Us o nazwie Proximity Chat, który pozwala na komunikację głosową z ludźmi, którzy znajdują się blisko nas. Działa to nawet na publicznych grach, tylko wtedy jakiś nasz kolega, z którym gramy, musi mieć również pobraną ową modyfikację. Sam proces instalacji jest dość łatwy. Link do filmu, w którym gościu pokazuje, jak to pobrać, zostawiam Wam oczywiście w opisie. Dodatkowo w modyfikacji mamy również takie dodatkowe okienko, które pokazuje nam, z kim się słyszymy. Naprawdę ogromne wyrazy szacunku, ponieważ tak naprawdę wyprzedził ten gościu, ten programista samo Among Us w tym pomyśle, ponieważ twórcy naszego właśnie Among Usa już od dłuższego czasu planowali tą funkcję, no i ciekawe, czy kiedyś ją dodadzą, ale naprawdę szacuneczek dla tego programisty, że stworzył modyfikację, która działa normalnie na każdej grze w Among Usie, tylko nasz kolega musi również właśnie mieć ową modyfikację. Dajcie znać, czy w ogóle chcecie na przykład odcinek z takiej modyfikacji z innymi ludźmi. Jeżeli oczywiście będzie dużo komentarzy i lajków, no to zrobię taki odcineczek. Okej, teraz pokażę Wam porównanie popularności gier, jakie każdy z nas zna. Jak widać na załączonym obrazku, Minecraft zdecydowanie góruje, Fortnite ledwo co znajduje się na drugim miejscu przez oczywiście nasze Among Us, które jak widać traci na popularności. Dla porównania widać jeszcze takie malutkie Fall Guys, które bardzo szybko zdobyło popularność, jak i bardzo szybko ją straciło. Jak myślicie, tak samo będzie z Among Us? No mi się wydaje, szczerze mówiąc, że raczej nie, a spadek popularności Among Us jest spowodowany rzadkimi i małymi update'ami. Ale wkrótce, jak już pewnie wiecie albo nie, oficjalnie ma zostać dodana nowa mapa. Fragment jej widzicie teraz na ekranie, jest to oczywiście w 100% potwierdzona informacja. Sama mapa jest inspirowana inną grą od twórców Among Us, jaką jest Henry Stickman. No i wracając do popularności naszych gier, gdy tylko zostanie dodana nowa mapa Among Us, tak mi się wydaje, że bez problemu prześcignie Minecrafta w popularności i z powrotem stanie na pierwszym miejscu, tak jak przez chwilę. No mam nadzieję, że nie będzie z Among Us tak samo jak z Fall Guys, że chwilę się wybiło i od razu spadło. Mam nadzieję, że Among Us to będzie taka długa gra, która długo będzie żyć. No i czekamy na ten update z tą mapą i pewnie jeżeli wyjdzie, to znowu Among Us stanie się najpopularniejszą grą. Teraz pokażę Wam kozackie animacje zabijania, a właściwie to nie zabijania, wykonane przez fana Among Us. Zresztą, no co ja Wam będę tutaj mówił, zobaczcie to sami.
Naprawdę kozacko wykonane i nic dziwnego, że owy filmik w bardzo krótkim czasie zdobył ogromną popularność na Reddicie. Naprawdę fajne animacje. W poprzednim odcinku z Among News pokazałem Wam super realistyczny film o Among Us i powiedziałem, że jest to dopiero pierwsza część tej całej animacji. Jeżeli wyjdzie kolejna, to od razu Was o niej poinformuję w następnym odcinku z tej serii. No i oczywiście wyszła ta druga część, także zobaczcie ją sami. Wow, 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 jeszcze raz wow, ogromny podziw dla twórcy, wygląda to niesamowicie, no i nic dziwnego, że ten film ma również niesamowicie dużo lajków na Reddicie. Serio, kozacka animacja, jestem ciekaw, ile mu to zajęło. Obstawiam, że pewnie koło 50 godzin bez problemu. Możecie napisać swoje typy w komentarzach, ale serio, no chłopiec, kurde, nie wiem, niesamowity. Wyobrażacie sobie, żeby zrobić tak kozacką... Ja rozumiem w ogóle zrobić jakąś animację o Among Usie, jest pełno animacji o Among Usie na YouTubie, ale żeby zrobić animację taką super realistyczną, naprawdę straszny szacunek i tyle. Okej, teraz powiem Wam o aktualizacji co do sprawy z poprzedniego filmu, czyli oczywiście odnośnie gry Pretend. W skrócie powiem Wam, że jest to ogromna podróba Among Us, która ma wyjść na Steama, jest już na Steamie, ale jeszcze nie ma premiery. No jeżeli chcecie więcej informacji odnośnie tego, wejdźcie teraz w prawym górny róg, wyświetla Wam się karta do filmu z poprzedniego Among Newsa. No i słuchajcie, kończy nam się już listopad, no i oczywiście data premiery została zmieniona na grudzień 2020, czyli mamy jeszcze miesiąc do premiery. No i z nowszych informacji mamy to, że twórcy aktualnie pracują na wyjściu gry na iOS oraz na Android, także gra będzie dostępna na telefonach. No i również wydali swój serwer Discord, na którym można pisać sugestie.
No i niestety chciałem wejść na ten serwer Discord, zobaczyć, co tam się dzieje, ale niestety zaproszenie, które dali, link do tego zaproszenia już wygasło i nie mogę wejść, ale myślę, że naprawdę jest tam dużo ludzi wkurzonych, którzy piszą, że w ogóle ta gra nie ma prawa wyjść, no bo kurczę, no jest to straszna podróba Among Us i tyle tak naprawdę, jeśli chodzi o tą sprawę. Teraz mam coś dla fanów Pokemonów. Jak widzicie, są to kozackie figurki w stylu Among Us. Widać na nich Bulbasaura, Squirtla, Charmandera oraz Pikachu. No i swoją drogą, jakby Among Us nawiązało współpracę z Pokemonami, no to myślę, że właśnie tak mogły wyglądać skiny do postaci. No i w ogóle fajnie, jakby takie coś można było sprzedawać, właśnie takie figurki. Z chęcią bym takie coś kupił, ponieważ sam gram w Pokémon Go. Naprawdę kozacko to się prezentuje i tyle. Okej, teraz pokażę Wam 3D model crewmate'a, jakiś właśnie gościu z Reddita takie coś zrobił, wygląda to naprawdę przekozacko i fajnie w ogóle jakby również takie coś mogło trafić do sprzedaży, bo wiecie, są często takie właśnie podkładki, które się kręcą i na nich coś jest i tak fajnie wygląda. Jakby taki crewmate był, no to kurczę, kozacko by to wyglądało. Okej, powoli zbliżamy się już do końca tego filmu. No i tak jak powiedziałem Wam w poprzednim odcinku z tej serii, na końcu zawsze będę Wam pokazywał jakiegoś mema tygodnia z Reddita. No i właśnie teraz wyświetla Wam się takowy na ekranie. Ja, który wiem, jak naprawiać komunikację, inni crewmateci. Przetłumaczyłem Wam, jakby ktoś nie wiedział. No i co, w sumie to już będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się spodobało, byłbym Wam bardzo wdzięczny, abyście zostawili łapeczkę w górę. Pamiętajcie, żeby wpaść na mojego Discorda, będzie mi niezmiernie miło. A ja już się z Wami żegnam. Lajkujcie, subskrybujcie. Do następnego materiału i cześć, pa pa!